Cześć, nazywam się Robert, to jest kanał Kettlebell Workout. Zapraszam Cię na trzeci trening z nowego planu treningowego Stamina Workout. Tym razem jest to trening Full Body Workout, gdzie będziemy pracować w czasie 30 sekund pracy, 30 sekund przerwy i dłuższa półtorej minutowa przerwa po całej rundzie. Cztery takie rundy do zrobienia. Wszystkie ćwiczenia, które pojawią się w dzisiejszym treningu, są omówione w instruktażu dedykowanym specjalnie do tego planu treningowego. Zapraszam Cię do obejrzenia, zapoznania się z techniką wykonywanych ćwiczeń, zwrócenia uwagi na to, gdzie mogą pojawić się błędy, na to zwracać uwagę, żeby wykonywać te ćwiczenia dobrze. A przed tym treningiem zachęcam Cię do wykonania ogólnorozwojowej rozgrzewki, która dostępna jest na kanale. A żeby nie przedłużać, zaczynamy trening. Ok, włączam stoper za 10 sekund, będziemy zaczynać. Zaczynamy od swingów. 8, 5, 3, 2, 1. Łapiemy odważnik poprzez zgięcie w biodrze, schodzimy ruchem martwego ciągu dynamicznie między nogi i wyprostujemy biodro, kolana, wypychając odważnik z siłą rozpędu na wysokość naszej głowy. Pamiętamy o ściągniętych łopatkach, poprawnym oddechu i pracujemy 30 sekund. 3, 2, 1. Odkładamy. Staramy się nie siadać, a korzystać z przerwy. W momencie, kiedy mamy przerwę, te 30 sekund, najlepiej sobie tak stepować w miejscu, rozluźniać ręce, nogi, żeby rozluźnić napięcie i za moment przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. 30 sekund pracy, 30 sekund przerwy. Press out, czyli robimy, przypominam, w klęku. Dowolnie, która noga, nie ma znaczenia. Łapiemy odważnik za kulkę i wyciskamy pod kątem 45 stopni przed siebie nad głowę. Do pełnego wyprostu. Pilnujemy, żeby w momencie wyciskania barki nie wyszły nam do przodu. Cały czas ściągamy łopatki. Nie zatrzymujemy się tam w górze, jedynie tylko akcent wyprostowania łokci i powrót z powrotem pod brodę. Mniej więcej tak jakbyśmy podnosili małe dziecko do góry. Przerwa 30 sekund za nami. Staramy się robić te ćwiczenia w miarę szybko, zwłaszcza jeżeli macie mały ciężar, to wykonacie prawdopodobnie tych powtórzeń troszeczkę więcej. Kolejne ćwiczenie to najlepsze w dzisiejszym zestawie jumping squat, czyli przysiad, staramy się zejść przynajmniej biodrem poniżej kolana i wyskoczyć nad ziemię. Wystarczy na centymetr, 2 centymetry, 3, 2, 1 i go. Pracujemy 30 sekund. Przysiad, wyskok. Przysiad, wyskok. I staramy się robić tutaj w jednym tempie.
Tutaj na pewno nogi poczujecie, oddech przyspieszy, ale tak, żeby skorzystać z tych 30 sekund i starać się nie robić przerw. 10 do końca. Kolana, pamiętajcie, lekko na zewnątrz. 3, 2, 1. Uff. Rozluźniamy nogi. I ostatnie ćwiczenie przed nami. Aniołek odwrócony. Tutaj, jeżeli te 30 sekund będzie dla Was za łatwe, możecie złapać coś w dłonie. Jeżeli macie talerze od hantli, mogą to być małe talerze. Jeżeli macie butelki z wodą, może to być na przykład pół litra z wody. Kładziemy się na brzuchu i wykonujemy odwrócone aniołki. Możemy robić szybko, możemy robić wolno. Nie ma znaczenia, i tak pracujemy w czasie. Wersja trudniejsza, Superman, gdzie stopy są nad ziemią, pośladki są spięte. 3, 2, 1. Luz. Półtorej minuty. To jest czas, żeby odpocząć. Nawet jeżeli będzie się Wam wydawało, że macie siłę, nie zmęczyliście się, możecie iść dalej, ćwiczyć bez przerwy. Ok, rozumiem, fajnie, cieszę się, że jesteście silni, wytrzymali, wydolni, ale celem tego treningu jest to, żeby korzystać z przerwy. Teraz jest ta długa przerwa na koniec treningu, po to, żebyście się mogli zregenerować wystarczająco, żeby dać ponownie z siebie 100% w kolejnej rundzie w każdym ćwiczeniu. Dlatego nie robimy na przykład tabaty, nie robimy bardzo krótkich przerw w tym dzisiejszym treningu, po to, żeby ilość powtórzeń i jakość ćwiczeń nie spadała z każdą kolejną rundką, z każdą kolejną serią. Długa przerwa pozwoli Wam utrzymać poziom intensywności w każdej rundce. Zwłaszcza w tych najtrudniejszych ćwiczeniach, najbardziej angażujących, czyli na przykład jumping squats. Czyli nie chcemy tracić w ćwiczeniach siły, wytrzymałości, zmniejszać liczby powtórzeń. Raczej chcielibyśmy robić tak, żeby każdą rundkę zrobić na maksa. 5 sekund, łapiemy odważnik i ponownie wykonujemy swingi. 2, 1 i go! Poprawny oddech, wdech nosem do dołu, dynamiczny wydech w górze.
I luz. Ok. Pół minuty przerwy. Potem mamy press out ponownie z ketlem. Możecie zmienić sobie kolano, na którym klęczycie. Oczywiście możecie liczyć powtórzenia. Nawet byłoby dobrze i wtedy staracie się w każdej kolejnej rundce nie zrobić mniej niż to, co zrobiliście. A w zasadzie starać się poprawić chociażby o jedno powtórzenie. Uwaga, łapiemy odważnik. 2, 1 i wyciskamy. 2, 3. Zobaczymy, ile dam rady zrobić. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ła! Nieźle, 18. O to chodziło. 30 sekund. Jesteśmy w stanie zapracować ciężarem. Oczywiście, jeżeli macie wybór odważników, idealnie byłoby wybrać taki, żeby te 30 sekund było dla Was wymagające. Będzie bez sensu robienie za małym odważnikiem, żeby machać tylko po to, żeby machać 10 sekund. Jumping squat. 5, 3, 2, 1. Go, lecimy. 30 sekund pracy. Szybkie, dynamiczne przysiady. Pełny wyprost w biodrze, w kolanie. W momencie wyskoku. Praca rękoma, jak widzicie, jest taka, że schodzimy do dołu, ręce przed siebie. Jak wyskakujemy, ręce wzdłuż tułowia. Jakbyśmy chcieli skakać w dal, mechanika pracy ramion byłaby troszeczkę inna. Przerwa 30 sekund i <clears throat> lecimy z odwróconymi aniołkami. Można szybko, można wolno, możecie próbować raz tak, raz tak. Zobaczycie, że nawet czy zrobicie jedną wersję, czy drugą, to nie ma tak, że jest łatwiej. Cały czas trzeba utrzymać 3, 2, 1, go. Cały czas trzeba utrzymać ramiona nad ziemią. I pracujemy. Głowa patrzy w ziemię. Staramy się nie zadzierać głowy. I pracujemy. Kciuki do bioder, kciuki łączymy za głową. Czyli następuje rotacja ramienia.
1 i luz. Upragniona półtora minutowa przerwa. I znowu wstajemy, nie leżymy. Uff, wiem, że po tych aniołkach odwróconych fajnie byłoby pozostać w tej pozycji, poleżeć sobie chwilę, ale nie leżymy. Wstajemy, wstajemy, chodzimy, rozluźniamy ręce, nogi i trzecia, przedostatnia rundka przed nami. Oczywiście w ćwiczeniach, gdzie macie do wykorzystania odważnik, czyli w swingach, press out. Oczywiście do jednego i do drugiego ćwiczenia dobierzcie sobie inne odważniki odpowiednie do waszego poziomu siły i wytrenowania. Nie muszą to być te same wagi. Jeżeli chodzi o swingi, oczywiście dla kobiet regularnie ćwiczących z odważnikami kulowymi 16 kg, dla mężczyzn regularnie ćwiczących z odważnikami kulowymi 24 kg. Od tej informacji możecie zweryfikować swoje możliwości. 20 sekund i znowu przechodzimy do swingów. 15. Ja się ustawię tutaj jeszcze z drugiej strony. Uwaga. 5, 4, 3, 2, 1, go! Lecimy. Wdech nosem. Dynamiczny wyrzut z biodra. Pośladki spinamy mocno z całej siły za każdym razem. Głowa neutralnie, również nie zadzieramy głowy. Łopatki ściągamy cały czas. Plecy aktywne, mocno. 1 i luz. Odkładamy. Press out za 25 sekund. Uwa. Znowu możemy wybrać kolano. Tutaj nie ma znaczenia, bo i tak pracujemy oburącz. Trzymamy odważnik w dwóch dłoniach. Za kulkę chyba jest łapać najlepiej, aczkolwiek możecie sobie wybierać dowolne ustawienie. Można za rączkę, w jakikolwiek inny sposób. 2, 1, go! Lecimy. Pilnujemy, żeby sylwetka była prosta. Tułów był prosty. Łopatki ściągnięte. Staramy się nie odchylać do tyłu. Tułów jest nieruchomo. Pośladek napięty.
I wyciskamy do zaznaczenia wyprostu łokci. To jest taka pozycja. 3, 2, 1. Jest taka pozycja, takie ćwiczenie, w którym zrobicie wszyscy, bez względu na to, jaką macie mobilność obręczy barkowej. Specjalnie jest wybrany ten kąt, ten zakres, żeby nie było tutaj problemów z utrzymaniem sylwetki, więc staramy się blokować ręce w łokciach za każdym razem. Jeżeli nie jesteśmy w stanie, uwaga, jumping squat. O, muszę przerwać, bo będzie ciężko. I go, lecimy. No może spróbuję. Jeżeli nie jesteście w stanie wyprostować łokci press out, to znaczy, że odważnik jest za duży. Albo wam się nie chce. Uuu, też tak może być. 15. Albo nie wiemy, gdzie mamy łokcie. Nie no, żartuję. 10. 5. 3, 2, 1. Uła, jest moc. 25 sekund, aniołki odwrócone i będzie ostatnia rundka potem przed nami. Trochę tętno chyba skoczyło. Uła. 10 sekund. Mam nadzieję, że też jesteście tak zmęczeni jak ja. 5. Kładziemy się na brzuchu. 3, 2, 1. Go, lecimy. 30 sekund pracy. Głowa patrzy w ziemię. Oczy w ziemię. Dłonie nad ziemią. Staramy się nie przerywać. Pracować cały czas bez przerwy. Zaraz będzie długa przerwa. Są tylko wasze ręce. 2, 1. Luz. Półtorej minuty. Wstajemy, przypominam. Nie leżymy, nie siedzimy, nie klęczymy. Rozluźniamy ręce, nogi i ostatnia seria przed nami. Ostatni raz. Wszystkie te 4 ćwiczenia. Czyli niecałe 4 minuty jeszcze treningu. Jakbyście mieli chęć kupować sobie jakieś suplementy, czy to białko, czy magnezy, czy elektrolity, czy inne żele dla osób, które jeszcze biegają, to śmiało proszę korzystajcie z kodu rabatowego, który jest udostępniony w linku w opisie tego filmu. Dzięki temu jakiś procent leci do mnie i gdzieś tam to wspiera rozwój kanału.
30 sekund. Już oddech powinien powoli wracać do normy. Najlepiej oczywiście pracować w przerwie oddechem poprzez oddech nosem. Wtedy szybciej unormujecie ten oddech i za moment zaczynamy swingi. Słuchajcie, 10 sekund. Ostatnie swingi. Uwaga, 5. Hip hinge, martwy ciąg, 2, 1 i go. Między nogi, wyprost, wyprost, wyprost. Ok. Pół minuty, press out. Pół minuty i press out, czyli wyciskanie pod kątem 45 stopni. Robicie to z ketlem, z odważnikiem, więc jesteście bezpieczni. Jedną ręką nie polecam. 10 sekund. Uwaga, w klęku. 3, 2, 1, go. Lecimy. Pracujemy. Przypominam, pełny wyprost łokci, nawet na sekundę. Ale chcę, żeby to było zaznaczone. Chcę, żeby faktycznie nastąpiło zablokowanie łokci. Łopatki ściągnięte. 3, 2, 1. Ok. Odważnik już nie będzie nam potrzebny. Przed nami już tylko dwa ćwiczenia. To najlepsze jumping squat. Body weight bez ciężaru, ale lećcie tutaj na szybkość. Ale oczywiście pamiętając, zachowując technikę na tyle, na ile się da w tak szybkiej wersji tego ćwiczenia. Myślcie o tych plecach. Starajcie się schodzić biodrem poniżej kolan, ale żeby tam się nic nam nie podwijało. 3, 2, 1 i go. Lecimy. 30 sekund dynamicznej pracy. Tyle, ile jesteśmy w stanie. Praca ramion. Kolana lekko na zewnątrz. Cały czas jesteśmy szerzej niż szerokość bioder. Ua.
Lądujemy w tym samym miejscu, z którego wyskakujemy. 5, 4, 3, 2, 1. Ale wymyślił. Dobra, ostatnie ćwiczenie przed nami. Reverse, Snow, Angel. Odwrócony, śnieżny aniołek. 30 sekund i to będzie koniec treningu. Także lećcie mocno. 10. Kładziemy się na brzuchu. 5, 1, go. Cały czas dłonie nad ziemią. Nic więcej potem już nie ma. Jest przerwa, odpoczynek. Więc lećcie mocno. Tyle, ile fabryka dała. Jak jest ciężko, zaciskamy zęby, robimy. 5 sekund. 3, 2, 1. I luz. Uff. Ok. 4 rundki za nami i trzeci trening z tego nowego planu treningowego jest skończony. Mam nadzieję, że będziecie podążać tym planem treningowym ponownie, tak jak część z Was zrobiła to przy wcześniejszej okazji, a ja zachęcam bardzo mocno do zostawiania komentarzy, to podbija zasięgi i dzięki temu gdzieś ten kanał szybciej się rozwinie, lajków i oczywiście subskrybowania i widzimy się w kolejnych treningach. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.